Szanowni Państwo, nad naszym życiem społecznym, politycznym, nad naszą codziennością, w naszych domach, na naszych ulicach krąży widmo słowa na I. Ideologia. Liberalno-lewicowa, radykalna ideologia, która dotyka polskich rolników, polskich leśników, dotyka też niestety polskiej edukacji. W Warszawie Rafał Trzaskowski wybudował, i docencie Państwo moją ekwilibrystykę słowną i kulturę, bardzo Was o to proszę, muzeum, które no bynajmniej nie spełnia form artystycznych, do których przywykliśmy. A tą branżę znam bardzo dobrze, byłem w wielu muzeach na całym świecie i znam wszystkie muzea w Polsce. W Warszawie za wiele milionów stoi po prostu biały klocek. Drodzy Państwo, i na tym bym się pewnie zatrzymał. Takie decyzje podejmuje prezydent Warszawy, zastępca Donalda Tuska. Dobrze, niech bierze za nie odpowiedzialność, że wybudował takie muzeum. Są rzeczy, w których powinniśmy szukać kompromisu w państwie polskim. To kwestia bezpieczeństwa nas wszystkich. Powinniśmy być w dialogu. Ale nie ma dialogu i nie ma zgody. Jest wyraźne stop, gdy indoktrynuje się nasze dzieci. Musimy wszyscy bronić naszych dzieci i tu nie ma kompromisu, gdy przyglądamy się. W tym muzeum, drodzy Państwo, w tym muzeum dla naszych dzieci i dla naszej polskiej młodzieży dostępna była książka, komiks, którego okładkę Państwu pokażę. Są na sali dzieci, więc drodzy Państwo, nie zachęcam do tego, aby pokazywać to swoim dzieciom. Ale treści tej książki, tego komiksu w Muzeum Rafała Trzaskowskiego możecie Państwo zobaczyć w internecie. Jasne nawoływanie do zmiany płci. Obsceniczne, brutalne obrazki, które można znaleźć w Muzeum Rafała Trzaskowskiego. Indoktrynacja i ideologia naruszająca wrażliwość, bezpieczeństwo i komfort dzieciństwa naszych dzieci, naszych wnuków, osób młodych. Żeby była jasność, drodzy Państwo, jestem za wolnością ludzi dorosłych. Każdy decyduje o tym, czym się zajmuje, ale my musimy chronić nasze dzieci przed tym, co już zaczęło niszczyć Zachód, przed przymuszaniem do zmiany płci, okaleczania dzieci. Drodzy Państwo, są dwie płcie i w Polsce, i na całym świecie, a taka indoktrynacja i taka propaganda. Wiecie Państwo, gdzie to się powinno znaleźć? Panie zastępco Donalda Tuska, zadaję publiczne pytanie, ile jest w Polsce płci i czemu w pana muzeum można dostać takie treści, które naruszają bezpieczeństwo i komfort dzieciństwa naszych dzieci. Drodzy Państwo, jako prezydent Rzeczpospolitej Polskiej będę strażnikiem dzieci i nie dopuszczę do tego, aby ideologia niszczyła nasze sektory społeczne, gospodarcze, naszą edukację, naszą narodową tożsamość. Tutaj nie będę szukał kompromisu. Tu nie będę szukał kompromisu.